Halowe Mistrzostwa Europy w Toruniu są oczywiście jak najbardziej przystankiem przed Igrzyskami Olimpijskimi, ale traktuję te mistrzostwa bardzo, bardzo poważnie. W końcu jestem u siebie w kraju. Szkoda, że kibice nie będą mogli być z nami na trybunach, ale będę walczyła. Konkurencja no, jest tutaj bardzo, bardzo mocna. Jest Femke, są pozostałe dziewczyny z Holandii, także będzie co robić, ale jestem pozytywnie nastawiona i wierzę, że wyjdę z tego może nie tyle zwycięsko, ale że będę bardzo zadowolona. Zwyciężyłyśmy z dziewczynami w poprzednich edycjach i chciałybyśmy po raz kolejny, żeby ten tytuł został u nas w kraju. No w tym roku uważam, że będzie to piekielnie trudne zadanie, bo sztafeta tutaj Holenderek jest bardzo, bardzo mocna, ale tak jak wspominałam wcześniej, będziemy u siebie, będziemy broniły tytułu. Skład będzie troszeczkę inny niż zawsze, ale doszła młodość tak zwana, więc wierzę w to, że powalczymy i tak łatwo nie oddamy tytułu.